Anna stała przy oknie swojego mieszkania na trzecim piętrze, wpatrując się w cichą uliczkę małego miasteczka w pobliżu Krakowa. Październikowy wieczór malował domy w miękkie, złote odcienie, a wszystko wokół tchnęło tym szczególnym, prowincjonalnym spokojem, do którego zdążyła się przyzwyczaić. Jej życie płynęło miarowo i przewidywalnie. Poranna kawa na balkonie, wizyty na targu we wtorki, spotkania z przyjaciółkami w czwartki. Dorosłe dzieci prowadziły swoje życie, rzadko ją odwiedzając, a Anna nauczyła się czerpać radość z ciszy i samotności. Miała nieco ponad 50 lat, ale lustro nie przerażało jej swoim odbiciem. Ciemne loki, które starannie układała każdego ranka, oprawiały jej twarz o delikatnych rysach. Kiedy tydzień temu zadzwoniła córka Kasia i ogłosiła, że przyjedzie z narzeczonym, Anna poczuła dziwny niepokój. Wyobrażała sobie kolejnego młodego mężczyznę, niezgrabnego, niepewnego siebie, z tych, którzy wiecznie patrzą w telefon i nie wiedzą, co zrobić z rękami. Kasia była jej młodszą córką. Miała zaledwie 24 lata, a wszyscy jej poprzedni wybrankowie byli, delikatnie mówiąc, mało imponujący. Na kolację przygotowała wszystko, co Kasia uwielbiała od dzieciństwa: domowe pierogi z ziemniakami, sałatkę z kurczakiem i orzechami włoskimi, jabłkowy placek według babcinego przepisu. Nawet założyła swoją ulubioną granatową sukienkę, która podkreślała figurę, ale pozostawała stosowna na spotkanie z przyszłym zięciem. Dzwonek do drzwi rozległ się dokładnie o 19:00. Anna otworzyła drzwi i na chwilę zamarła. Przed nią stała promienna Kasia, a obok niej mężczyzna, który zupełnie nie pasował do jej wyobrażeń o narzeczonym córki. Maksymilian był wysoki, miał prawie 1,90 m, szerokie ramiona i mocną sylwetkę. Wyglądał na około 30 lat, może trochę mniej. Krótkie ciemne włosy, starannie przystrzyżona broda, prosty wzrok szaro-niebieskich oczu. Zachowywał się spokojnie i pewnie, ale w tej pewności nie było niczego wyzywającego. Mamo, to Maksymilian. Zaśpiewała Kasia, obejmując matkę. Maksymilian, to moja mama. Bardzo miło mi cię poznać, Anno. Na chwilę się zawahał, nie wiedząc, jak się zwrócić. Po prostu Anno, uśmiechnęła się, wpuszczając ich do przedpokoju. Proszę, rozgoście się. Gdy Kasia krzątała się, ściągając kurtkę i opowiadając o drodze, Anna ukradkiem obserwowała Maksymiliana. Rozwiązał buty, starannie stawiając je przy ścianie. Anna poczuła, jak coś w niej drgnęło i natychmiast odgoniła tę myśl. Co za głupoty! Pomyślała. Przy stole Kasia nie milknęła ani na chwilę.
Opowiadała o tym, jak się poznali, o wspólnych planach, o tym, że Maksymilian zajmuje się budownictwem i że wszystko idzie mu świetnie. Maksymilian słuchał jej z lekkim uśmiechem, czasami dodając krótkie komentarze, odpowiadając na pytania Anny spokojnie i rzeczowo. Mówił cicho, ale jego głos był głęboki i przyjemny. Anna obserwowała go przez brzeg kieliszka z winem. Zauważyła, jak czasami bawi się skórzonym bransoletką na nadgarstku. Lekkie, prawie niezauważalne ruchy palców. To zdradzało napięcie, które starał się ukryć pod maską spokoju. Ciekawe. Więc nie jest taki pewny siebie, jak chce się wydawać. Na minutkę idę do łazienki, ogłosiła Kasia, wstając od stołu. Mamo, pokażesz Maksymilianowi albumy ze zdjęciami? Mamy tu takie zabawne moje dziecięce zdjęcia. Kasiu, nie rób tego, zareagowała Anna, ale dziewczyna już zniknęła w korytarzu. Anna uśmiechnęła się i odchyliła na oparcie krzesła. Między nimi zapanowała cisza, ale nie była napięta, raczej wyczekująca. Maksymilian podniósł na nią wzrok, a Anna dostrzegła w jego oczach coś, co sprawiło, że jej serce zabiło nieco szybciej. Patrzył na nią nie jak na przyszłą teściową, nie jak na matkę swojej narzeczonej. Patrzył na nią jak mężczyzna patrzy na kobietę. Nie boisz się, chłopcze? Zapytała, nagle zaskoczona swoją śmiałością. Jej głos zabrzmiał z lekkim wyzwaniem, prawie z kpiną. Maksymilian nie odwrócił wzroku. Powoli postawił kieliszek na stole i pochylił się nieco do przodu. Nie, odpowiedział twardo, a w jego szarych oczach błysnęła iskra nie agresji, ale czegoś innego, bardziej złożonego. Anna poczuła, jak po plecach przebiegł lekki dreszcz. Rozumiała, że dzieje się coś dziwnego, coś, co wykracza poza zwykłe spotkanie z przyszłym zięciem. Między nimi zrodziło się to niewidoczne napięcie, które pojawia się tylko między mężczyzną a kobietą. Anna spojrzała na Maksymiliana z ciekawością, a w jej głosie brzmiała delikatność, gdy zapytała: ile masz lat, Maksymilianie? 29, niedługo 30. Czy to nie za mało, by żenić się z dziewczyną? Odpowiedział, nie odrywając wzroku. Kasia to nie jest zwykła dziewczyna. Jest mądra i samodzielna. Wie, czego chce. A ty? Wiesz? Jego palce znów bawiły się skórzaną bransoletką, ale spojrzenie miał zdecydowane. Tak, wiem, odparła Anna, czując, jak napięcie między nimi narasta.
W tym momencie do pokoju wróciła Kasia, a atmosfera natychmiast się zmieniła. Anna wstała, zaczęła zbierać talerze i zaproponowała herbatę z ciastem. Rozmowa znów potoczyła się w znane tory o pogodzie, planach na weekend i remoncie, który Maksymilian przeprowadzał w swoim mieszkaniu. Jednak Anna czuła, że coś się zmieniło. Czuła jego spojrzenia, krótkie, ale pełne uwagi. Zauważała, jak reaguje na jej ruchy, na jej śmiech. Gdy nadszedł czas pożegnania, Maksymilian podszedł do niej. Wyciągnął rękę, a Anna włożyła swoją dłoń w jego dużą, ciepłą dłoń. Uścisk był mocny, ale nie szorstki. Jego palce na chwilę ścisnęły jej rękę nieco mocniej, niż wymagało to formalne pożegnanie. To dotknięcie przesłało jej dreszcz ciepła przez całe ciało. Dziękuję za wieczór, Anno, powiedział cicho, patrząc jej prosto w oczy. W jego głosie była ta szczególna nuta, której nie dało się pomylić z niczym innym. Anna kiwnęła głową, nie ufając swojemu głosowi. Kiedy drzwi za nimi się zamknęły, Anna oparła się o ścianę w przedpokoju i zamknęła oczy. Serce biło jej zbyt szybko, dłonie były wilgotne. Czuła się jak nastolatka, ale nie mogła nic poradzić na to dziwne podniecenie, które ją ogarnęło. Podeszła do lustra i spojrzała na swoje odbicie. Policzki miała lekko zarumienione, a oczy błyszczały. Wyglądała młodziej, żywiej niż zwykle. Co się ze mną dzieje? Pomyślała, ale nie znalazła odpowiedzi. Ten wieczór przewrócił coś w niej. Obudził uczucia, które uważała za dawno pogrzebane, pragnienie bycia zauważoną, ekscytację męskim zainteresowaniem, to słodkie napięcie, które pojawia się, gdy uświadamiasz sobie, jesteś interesująca, jesteś pożądana, wciąż jesteś kobietą, a nie tylko matką i babcią. W przyszłości Anna poszła do kuchni, nalała sobie jeszcze wina i usiadła przy oknie, patrząc na ciemną ulicę. Gdzieś tam, w samochodzie, jej córka siedziała obok tego mężczyzny, swojego narzeczonego, przyszłego zięcia. Ale Anna wiedziała, widziała to w jego oczach, że patrzył nie tylko na Kasię, ale i na nią. To wiedza jednocześnie przerażała i przyciągała. Minęło 1,5 roku od tamtego pierwszego spotkania. Anna regularnie odwiedzała ich, najpierw raz w miesiącu, potem coraz częściej. Pociąg do Warszawy znała już na pamięć, łącznie z wszystkimi konduktorami i rozkładem bufetu. Kasia zawsze cieszyła się z jej przyjazdu. Młoda rodzina potrzebowała pomocy, zwłaszcza po narodzinach pierwszego dziecka, a rok później drugiego. Dwoje maluchów, chłopiec i dziewczynka, zamieniło przestronną trzypokojową kawalerkę w wieczny chaos zabawek, dziecięcego płaczu i bezsennych nocy. Codzienność wciągała młodą rodzinę jak bagno.
Maksymilian znikał na budowach od wczesnego rana do późnego wieczora. Wracał wyczerpany, z czerwonymi oczami i opadłymi ramionami. Kasia, uwięziona w domu z dziećmi, witała go nie pocałunkami, a pretensjami. To pieluchy się skończyły, to pralka się zepsuła, to starszy nie spał w nocy. Romantyzm ulotnił się gdzieś między butelkami z mlekiem a górami nieprasowanych ubrań. Anna to wszystko widziała. Obserwowała, jak zmęczenie osiada na twarzy Maksymiliana, jak późnym wieczorem siedzi w kuchni, wpatrzony w filiżankę ostygłej herbaty. Zauważała, jak Kasia przestała go słyszeć. Córka stała się wiecznie zajętą matką, dla której mąż stał się raczej pomocnikiem w gospodarstwie domowym niż ukochanym mężczyzną. Kłótnie wybuchały o drobiazgi, zapomniany chleb, niewyniesione śmieci, źle złożone dziecięce ubranka. Stopniowo Anna stawała się dla nich nie tylko babcią i teściową, ale także powiernicą. Kasia skarżyła się jej na zmęczenie, na to, że Maksymilian mało pomaga, mało zarabia, mało uwagi poświęca rodzinie. A Maksymilian zaczął rozmawiać z Anną. Na początku krótkimi zdaniami między sprawami, potem coraz bardziej otwarcie. Słuchała bez osądzania, nie przerywała, nie doradzała, po prostu była obok. Rozumiała go, a to zrozumienie łączyło ich niewidzialną nicią. Anna łapała się na tym, że zaczęła czekać na te wizyty. Zaczęła przygotowywać się do nich z wyprzedzeniem, jak kiedyś szykowała się na randki. Anna przeglądała swoją garderobę, wybierając niepraktyczne, ale eleganckie rzeczy, które podkreślały jej sylwetkę. Kupiła nowe perfumy, lekkie, o delikatnym kwiatowym zapachu, które były subtelne, ale zapadały w pamięć. Zakładała domowe sukienki z miękkich tkanin lub jedwabny szlafrok w głębokim odcieniu szma, który lekko zsuwał się z ramienia, gdy się pochylała lub obracała. Nie przyznawała się sama przed sobą, że robi to dla niego. Po prostu chciała wyglądać dobrze i to wystarczyło. Kobieta ma prawo dbać o siebie w każdym wieku, prawda? Pewnej nocy, gdy Kasia zasnęła z dziećmi po ciężkim dniu, zostali w kuchni sami. Był koniec października. Na zewnątrz padał deszcz, a krople miarowo stukały w parapet. Maksymilian siedział, opierając się na oparciu krzesła i masując nasadę nosa. Wyraźnie bolała go głowa. Anna cicho postawiła przed nim szklankę wody i tabletkę. Dzięki, wymamrotał, zmęczony. Nie ma za co, odpowiedziała, siadając naprzeciwko i obejmując dłońmi filiżankę herbaty. Jej wzrok przesunął się po jego rękach, silnych, roboczych, z śladami odcisków. Te ręce budowały domy, nosiły ciężary, naprawiały zepsute rzeczy. Solidne ręce. Dobrze sobie radzisz, powiedziała cicho.
Dajesz radę. Maksymilian podniósł głowę, a ich spojrzenia się spotkały. Zawstydził się niespodziewanie, ale jego oczy przyciemniały. W jego spojrzeniu pojawiło się coś, co sprawiło, że serce Anny zabiło szybciej. Zrozumiał, o czym mówi, nie o remoncie i nie o pracy. Starasz się, odpowiedział chrapliwie. Widzę, dodała. Pauza się przedłużała. Deszcz padał mocniej. Gdzieś w sąsiednim pokoju zapłakało dziecko, ale szybko się uspokoiło. Anna nie odrywała wzroku, a Maksymilian również. Między nimi zrodziło się napięcie, które nie mogło zostać przerwane prostym ruchem czy słowem. Od tej nocy zaczęła się gra. Niebezpieczna, ekscytująca, pełna niedopowiedzeń. Przypadkowe dotknięcia. Jej ręka muskała jego ramię, gdy przechodziła obok. Jego palce dotykały jej dłoni, gdy podawał jej talerz. Długie spojrzenia przez stół, gdy Kasia odwracała się do dzieci. Zdania z podtekstem, które można było zrozumieć na różne sposoby. Anna mogła powiedzieć coś w stylu: Maksymilian, zawsze jesteś taki gorący, gdy wracasz z pracy. Brzmiało to niewinnie, ale jego twarz się rumieniła. Albo, masz silne ręce, pewnie możesz wszystko. I on gubił się, nie wiedząc, gdzie patrzeć, ale nie ustępował. Odpowiadał ostrożnie, sprawdzając granice, ale z każdym razem stawał się odważniejszy. Anna czuła władzę nad nim, co ją upajało. Była starsza, bardziej doświadczona. Wiedziała, jak grać w tę grę. Widziała, jak walczy z samym sobą, jak stara się pozostać wierny, poprawny, ale jego spojrzenie zdradzało wszystko. Gdy pochylała się, poprawiając poduszkę na kanapie, a szlafrok lekko się rozchylał, odsłaniając obójczyk, wiedziała, że on patrzy. Czuła jego wzrok na sobie, a to podniecenie, ta tajemna gra dawały jej to, czego brakowało w jej uporządkowanym życiu. Uczucie, że wciąż jest pożądana, że wciąż potrafi zawrócić w głowie mężczyźnie. Pewnej soboty Maksymilian zajmował się remontem w łazience, wymieniając kran, który od dawna sprawiał problemy. Kasia zabrała dzieci do parku, a Anna została w domu, niby przygotowując obiad. Słyszała, jak on grzebie w łazience, cicho przeklinając, gdy coś nie wychodziło. Przyniosła mu narzędzia, o które prosił, stanęła obok, obserwując jego pracę. Przestrzeń w łazience była ciasna, stali zbyt blisko siebie. Anna podała mu klucz, a ich palce się zetknęły. To był nie tylko kontakt, to była iskra. Maksymilian zatrzymał się, trzymając jej rękę nieco dłużej, niż było to konieczne. Jego duży palec powoli przesunął się po jej nadgarstku, tam, gdzie skóra była najcieńsza i najbardziej wrażliwa.
Napięcie między nimi stało się niemal namacalne, jakby powietrze zgęstniało. Wszystko w porządku, Maksymilian, szepnęła Anna, powoli uwalniając rękę i uśmiechając się tym szczególnym uśmiechem, który mówił więcej niż 1000 słów. On skinął głową, nie mogąc wydusić z siebie ani słowa, i wrócił do pracy, ale jego ręce lekko drżały. Anna wyszła z łazienki, ale jej serce biło jak szalone, jakby przebiegła maraton. Przytuliła się do ściany w korytarzu, zamknęła oczy i powoli wypuściła powietrze. To było szaleństwo. To było niebezpieczne. To było niewłaściwe, ale, Boże, jak żywe to było. Ich tajemnica rosła, podsycana zakazanym pożądaniem, którego nikt, poza nimi dwojgiem, nie dostrzegał. Asia była zbyt zajęta dziećmi i domowymi obowiązkami, by zauważyć dziwną atmosferę, która zaczynała się tworzyć między jej matką a mężem. Dla niej mama zawsze była tylko mamą opiekuńczą, pomocną, niezawodną. A Maksymilian był mężem, który pracuje, męczy się i czasami bywa milczący. Jednak Anna i Maksymilian wiedzieli. Czuli tę niewidzialną więź, która coraz bardziej ich do siebie przyciągała. Każde spotkanie stawało się próbą wytrzymałości, każde spojrzenie milczącym uznaniem. Chodzili po krawędzi, balansując między tym, co można, a tym, co nie. Ta gra wciągała ich coraz głębiej. Anna rozumiała, że to nie może trwać wiecznie, że prędzej czy później coś musi się wydarzyć lub przerwać. Jednak póki pozwalała sobie na to słodkie szaleństwo, to oszałamiające uczucie, że znów żyje, a nie tylko istnieje, zapomniała, co to znaczy czuć się kobietą, a nie tylko matką i babcią. Maksymilian przywrócił jej to uczucie nieświadomie, po prostu swoją obecnością, spojrzeniami, swoją ukrytą, ale wyraźną zainteresowaniem. Ich tajemnica stała się wspólnym sekretem, niewypowiedzianym porozumieniem, które łączyło ich mocniej niż jakiekolwiek słowa. Z każdym dniem, z każdym spotkaniem, z każdym przypadkowym dotykiem ta więź stawała się coraz silniejsza, coraz bardziej niebezpieczna, coraz bardziej nieunikniona. Jesień przyszła w tym roku niespodziewanie wcześnie. Już pod koniec września drzewa mieniły się złotem i purpurą. A rankiem na trawie błyszczał szron. Anna postanowiła zrobić drobny remont w swoim mieszkaniu. Od dawna planowała pomalować ściany w sypialni i wymienić stare listwy przypodłogowe. Kasia, dowiedziawszy się o tym, natychmiast zaproponowała pomoc Maksymilianowi. Mamo, po co masz zatrudniać fachowców? Maksymilian wszystko zrobi w weekend, powiedziała córka przez telefon. My właśnie z dziećmi wybieramy się do przyjaciółki na działkę na kilka dni. On zostanie, pomoże ci, a potem przyjedzie do nas. Kropka. Anna chciała odmówić, ale słowa utknęły jej w gardle.
Część niej krzyczała, że to niebezpieczne, że nie można zostawać z nim sam na sam. Ale inna część, ta, która przez ostatnie miesiące żyła w słodkim napięciu ich tajnej gry, już mówiła tak. Dobrze, jeśli Maksymilianowi nie sprawi to kłopotu, odpowiedziała jak najspokojniej. Maksymilian przyjechał w piątek wieczorem. Anna powitała go na progu w czarnym garniturze, dopasowanych spodniach i bluzce z głębokim dekoltem, która podkreślała każdy krąg jej figury. Zauważyła, jak jego wzrok na chwilę się zatrzymał, jak przełknął ślinę, zanim się przywitał. Cześć, Anno. Jego głos był nieco chrapliwy. Pokażesz, co trzeba zrobić? Przeszli do sypialni. Anna opowiadała o planach, pokazywała farbę, którą wybrała, ciepły beżowy odcień. Spokojny i przytulny. Maksymilian kiwał głową, ale czuła, że jego uwaga była skupiona na niej, na jej ruchach, na dźwięku jej głosu. Pracowali w milczeniu. Anna pomagała mu przestawiać meble, trzymała drabinę, podawała narzędzia. Powietrze między nimi dosłownie iskrzyło od napięcia. Każde przypadkowe dotknięcie wywoływało elektryczny impuls. Kiedy przekazywała mu wkrętarkę, ich palce się zetknęły, a czas jakby się zatrzymał. Anna podniosła wzrok i zobaczyła, jak na nią patrzy z pragnieniem, desperacją, walcząc z samym sobą. Zbyt się denerwujesz, szepnęła, nie odrywając ręki. Maksymilian nie odpowiedział, tylko mocniej ścisnął narzędzie i odwrócił się. Ale jego oddech przyspieszył, a na policzkach pojawiły się czerwone plamy. Do wieczora główna praca była zakończona. Anna przygotowała prostą, ale sycącą kolację. Smażony kurczak z ziemniakami, świeża sałatka, domowy chleb. Siedzieli przy stole w kuchni, jedli i rozmawiali o wszystkim, o pogodzie, o pracy, o dzieciach. Zwykła rozmowa, ale pod nią pulsował prąd, którego nie można było zignorować. Anna nalewała herbatę, a jej ręka przypadkowo spoczęła na jego dłoni leżącej na stole. Nie odsunęła jej. Po prostu zostawiła tam, czując ciepło jego skóry, odczuwając, jak zastyga jego oddech. Maksymilian zamarł, patrząc na ich połączone dłonie. Minęła sekunda. Rozumiesz, co robisz? Zapytał chrapliwie, nie podnosząc wzroku. A ty? Odpowiedziała Anna, a w jej głosie brzmiała ta sama chrapliwość. Powoli podniósł głowę, a ich spojrzenia się spotkały. W jego oczach była burza pragnienie, strach, rozpacz, wina, wszystko razem. Mocniej ścisnął jej rękę, a potem nagle wstał, odsuwając krzesło. Anna poczuła, jak jej serce przyspiesza.
Anna czuła, że Maksymilian zaraz odejdzie, ucieknie od tego, od nich. Ale on nie odszedł. Zbliżył się do niej, przyciągnął ją do siebie jednym ruchem. To było uwolnienie. Jego ręce objęły ją, nie pozwalając się oddalić. Czas stracił znaczenie. Istniał tylko ten moment, ich oddechy, ich dotyk, który w końcu znalazł ujście. Nie myśleli o konsekwencjach, o koncie, o tym, co przyniesie jutro. Teraz istnieli tylko oni dwoje, a nic więcej nie miało znaczenia. Poranek przyniósł szare światło za oknami i szum deszczu. Anna obudziła się pierwsza, leżąc w swoim łóżku. Patrzyła na jego śpiącą twarz, na rozluźnione rysy, na potargane włosy. Wyglądał młodziej we śnie, prawie jak chłopiec. Co ona zrobiła? Ulga. Tak, czuła ją. Miesiące tęsknoty dobiegły końca. Tajemnica przestała być tylko grą i stała się rzeczywistością. Maksymilian obudził się, otworzył oczy i spotkał jej wzrok. Na jego twarzy odbiło się to samo. Anna, zaczął, ale ona przyłożyła palec do jego ustęp. Nie teraz, szepnęła. Wyjechał po godzinie, mrucząc coś o pilnych sprawach. Oboje wiedzieli, że to kłamstwo, że po prostu nie może zostać tutaj, nie może spojrzeć jej w oczy przy świetle dnia. Anna odprowadziła go do drzwi. Wymienili krótkie skinienie głowy, a on wyszedł. Ale to się nie skończyło. Nie mogło się skończyć. Tajemnica, która była grą, stała się rzeczywistością, a ta rzeczywistość wymagała kontynuacji. Kiedy Anna przyjeżdżała do Warszawy, ich spotkania odbywały się ostrożnie, w tajemnicy, w rzadkich momentach, gdy Katie wychodziła z dziećmi. Przypadkowe dotknięcia pod stołem podczas rodzinnej kolacji, kiedy jej noga znajdowała jego nogę, spojrzenia w sklepie, gdy stawali obok siebie na półce, a jego ręka na chwilę dotykała jej pleców. Krótkie spotkania w przedpokoju, gdy Katie była w łazience, a on przyciskał Annę do ściany. Katie zaczęła zauważać dziwne rzeczy, najpierw drobne. Dlaczego mama tak często przyjeżdża? Dlaczego Maksymilian stał się taki rozkojarzony? Później pytania stały się ostrzejsze. Pewnego wieczoru podczas kolacji zapytała wprost: mamo, czy wszystko w porządku z Maxem? Zachowujecie się jakoś dziwnie. Anna poczuła, jak krew odpływa jej z twarzy. Maksymilian zamarł z widelcem w połowie drogi do ustęp.
O czym mówisz, córeczko? Anna udawała zdziwienie. Wszystko jest w porządku. Po prostu Katie patrzyła zbyt uważnie. Unikacie patrzenia na siebie. Napięcie rosło z każdym dniem. Anna wiedziała, to koniec. Pewnego wieczoru, gdy Katie kładła dzieci spać, Anna wezwała Maksymiliana na balkon. Wyszedł, zamykając drzwi i stanął obok niej, nie patrząc na nią. Miasto poniżej świeciło światłami. Zimny październikowy wiatr rozwiewał ich włosy. To musi się skończyć, powiedziała Anna cicho, ale stanowczo. Maksymilian milczał przez dłuższą chwilę, potem skinął głową, wciąż nie patrząc na nią. Wiem, wyjadę, przestanę przyjeżdżać tak często. Musisz skupić się na Katii, na dzieciach, stać się tym mężem, którym powinieneś być. Obrócił się do niej, a w jego oczach błysnęły łzy. Nie mogę cię zapomnieć, Anno. Próbowałem, ale nie mogę. Będziesz musiał, odpowiedziała, a jej głos zadrżał. Nie mamy wyboru. Zbliżył się do niej, objął mocno, rozpaczliwie, jakby chciał zapamiętać ten moment. Anna została na balkonie sama. Łza spłynęła po jej policzku, potem jeszcze jedna. Patrzyła na światła miasta i rozumiała, że straciła mężczyznę. Wyjechała następnego dnia, tłumacząc się pilnymi sprawami. Katie odprowadziła ją, niczego nie podejrzewając, przytuliła na pożegnanie i prosiła, by przyjeżdżała częściej. Anna kiwnęła głową, uśmiechnęła się, obiecała, ale wiedziała, że nie przyjedzie. Nieprędko, może nigdy. Wróciła do swojego mieszkania w małym miasteczku pod Warszawą. Życie znów płynęło spokojnie, cicho, przewidywalnie, ale teraz miało pęknięcie, którego nie dało się zaleczyć. Czasami późnymi wieczorami siadała przy oknie z lampką wina i wspominała jego spojrzenie. Subskrybuj kanał, czeka.